Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Krzysztof M K Pasieka. Jak widzicie, mam uszykowane listwy matecznikowe, wodę oraz wosk roztopiony w garnuszku i patyczek do robienia miseczek. Dotąd zanurzam patyczek we wosku, po czym moczył będę to we wodzie. Najpierw patyczek trzeba dobrze namoczyć i do wosku, do zaznaczonej odległości trzy razy tak zamoczę i do wody i wkładam do podstawy miseczki matecznikowej, po czym wyjmuję to i proszę bardzo, miseczka gotowa. I tak wszystkie miseczki na bieżąco do tej listwy przygotuję, raczej do wszystkich listw przygotuję, po czym poprzekładam larwy i do rodziny wychowującej. Tak trzykrotnie moczę, studzę i następna miseczka gotowa. Mam już tutaj rameczkę od reproduktorki. Była wcześniej włożona po to, żeby matka zaczerwiła, żebym ja też wiedział, w jakim wieku są tutaj larwy. I tutaj na brzegach to jeszcze są jajeczka. I tutaj mam na samym koniuszku młodziusieńką larwę, nie wiem, czy to widać. I takie larwy przekładam do miseczek matecznikowych, tak jak mówiłem wcześniej, na kropelkę mleczka pszczelego rozsieczonego z wodą. Jestem właśnie przy rodzinie wychowującej. Zaraz zobaczę, ile e, przełożonych larw zostało przyjętych. Nie miałem czasu wcześniej e, sprawdzić tego. Tutaj jest ta rameczka z matecznikami. Troszeczkę zrobię tutaj miejsca, żeby ją wyjąć, nie uszkodzić tutaj nic. Tutaj jak widać jest tych mateczników sporo przyjętych. O, tutaj przepięknie to widać. Na tej listwie nie przyjęły dwóch. Nie, jednej. Jednego. Nie, tutaj jest druga larwa nieprzyjęta. Czyli dwie nieprzyjęte są. A na dolnej listwie A na dolnej listwie są wszystkie mateczniki ładnie pociągnięte. Także tutaj jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia sztuk jest przyjętych, dwie nieprzyjęte. No jest super. I za chwilę będę przekładał następne larwy z Primy. Tutaj w tym ulu jest matka reprodukcyjna Prima. I wyobraźcie sobie, że niestety, ale na dzień dzisiejszy nie zrobię z niej żadnych matek. Całe gniazdo jest zalane. Mimo że tutaj miały półnadstawkę, matka była tutaj też ograniczana w czerwieniu, żeby się nie wypstykała za szybko. Jednak pszczółki postanowiły zrobić mi psikusa. I wszystkie ramki ja już tu przejrzałem. Ta ramka była zaznaczona, która była włożona, żeby matka zaczerwiła. I niestety wszystko jest zalane. Tutaj z tej matki na razie nie zrobię nic. Tutaj obok mam celę, też reproduktorkę. Zobaczę, czy da się coś tutaj pozyskać po tej matce. I będą lokówki zakładane na mateczniki. Mateczniki, jak widzicie, ładne, spore. Jednak pięć sztuk tutaj jest jeszcze nie zasklepionych. Jednak widzicie, że już pszczoły zaczynają budować komórki. To jest efekt występowania jakiegoś znacznego pożytku. W tym przypadku to jest akacja i pszczoły zabudują komórkami dookoła mateczniki i będzie trudno wtedy lokówki założyć. Dlatego ja tutaj nie będę czekał teraz na te mateczniki, które są już zasklepione. Na nie założę lokówki. Słuchajcie, już lokóweczki są założone. Tak jak mówiłem, tutaj pięć sztuk, tu jest jednak sześć sztuk, które są nie, nie zasklepione jeszcze. Później, później koło piątej, szóstej sprawdzę. Powinno być już tu wszystko pod zasklepem, bo to już końcóweczki zostały. I też założę lokówki, dlatego żeby tutaj tych mateczników, jak widzicie, nie zabudowywały, nie robiły sobie plastra miodu z tego. Bo gdyby nie zalokówkować ich odpowiednio szybko, to tutaj praktycznie między lokówkami by nie było przestrzeni. To by było wszystko między matecznikami zabudowane plastrem miodu. Matecznik jest śliczny, długi i matulka kurczę wlazła do środka. Za chwilę tutaj przy nasadzie odłamię i wyciągnę matkę do oznakowania.
Zaletą wychowu matek na własny użytek jest właśnie to, że możemy taką matulkę wypuścić bezpośrednio na plaster, co za chwilę uczynię, i ona zostanie tutaj bezpiecznie przyjęta. Matki, które przychodzą nam w klateczkach, nie mają jednego dnia, nie są dopiero co po wygryzieniu, więc tutaj poddanie takiej matki, która została przysłana, no jest już ryzykowne takie wypuszczenie i może zostać ścięta. Końcóweczka się wygryza tego wszystkiego. Tu na plastrze z pokarmem też pszczoły są. No i tutaj już przed wylotkiem jest spory ruch, bo ta pszczoła już tutaj pracuje. Za chwilę tą matulkę tu wypuszczę, tylko tą ramkę troszeczkę pochylę. Gdzie ona tu jest? Jest na dole, dobra. Za chwilę tu powinna z tej lokóweczki wyjść. Jest już na plastrze. I taka młodziusieńka matulka zostanie przyjęta. Po kilku dniach zrobi oblot. Jeśli w terenie nie zginie, czy ptaki jej tam nie złapią, to wróci unasienniona do ula i zacznie czerwić. Niech się tutaj zaopiekują matulą. Za kilka dni sprawdzę, czy się unasienniła. Tutaj jeszcze poddam następną w taki sam sposób. No tutaj jest troszeczkę więcej pszczoły. No i zaletą, słuchajcie, zaletą e, takich e, jednoramkowych e, odkładów jest to, że gdy coś się nie powiedzie, czy rodzina strutowieje, to po prostu łatwiej jest e, coś z tym wszystkim e, zrobić. Czy połączyć, czy można rozgonić to towarzystwo. I tutaj to samo. Tak samo matulkę wpuszczę na plaster, tak jak w poprzednim przypadku. O, już jest tutaj na plastrze. No i zobaczcie, jaka radość dookoła. Jaka radość dookoła matki. Jak się dziewczyny cieszą, że mają zapewnione przetrwanie. Dobra, zamykamy. Minęły cztery dni i słuchajcie, dzisiaj jestem, żeby sprawdzić te same odkładziki, które były na początku pokazane filmu, do których podkładałem, yy, podkładałem matki, żeby sprawdzić, czy są obecne w rodzinie, czy zostały, tak jak mówiłem, zaakceptowane i biegają gdzieś tutaj po plastrze.
Zaraz zobaczymy. O. I tutaj z tej strony nie widzę matki. Tutaj też jej nie... O, jest tutaj. Tutaj jest u samej góry i ma numerek dwadzieścia dwa. Myślę, że to będzie dobrze widać. Chodzi sobie po plasterku ładnie, także jest wszystko ok. I teraz mam pewność, że matka była w odkładzie. Jeśli coś się wydarzy w kolejnych dniach, to jedynie będzie świadczyć o tym, że zaginęła podczas lotu godowego i tyle. Jeszcze zobaczę teraz ten drugi odkładzik. Czy tutaj też chodzi matka, czy nie. O, przykleiły. <clears throat> Tutaj na tej ramce jej nie widzę. Jest ramka po, z pokarmem, także tutaj, o, tam nawet węze zaczęły odciągać ładnie. O, matka wyszła tu na wierzch akurat. Nie pamiętam, jaki numerek miała tutaj na kartoniku. trzydzieści trzy, bo nie, nie mogę dojrzeć akurat. Także już nie, nie zaglądam dalej.